Wieczór, kochani. Tym razem moim gościem jest pani Katarzyna Czaplejewicz, córka pani Elżbiety i trenerka pani Ewy Minge, tak?
Dzień dobry, dobry wieczór, tak, zgadza się.
No to proszę powiedzieć, co jest ważne, jeżeli tutaj mówimy o choreografii całego pokazu mody, jeżeli, no, dla takiego przeciętnego widza, jeżeli, z pani perspektywy.
Jeśli chodzi o choreografię pokazów, to tak jak tutaj wspomniałeś, to głównie jest kwestia idola mojej mamy, bo ja z Ewą też się znam kopę lat, natomiast mama robiła choreografię, a ja w tych pokazach chodziłam.
Mhm.
Ale co jest takiego ważnego, jeśli chodzi o choreografię? Myślę, że spójność z kolekcją, którą mamy okazję oglądać, pomysł jakiś nowatorski i inny, który też jakby przyciągnie i zrobi show.
A z perspektywy właśnie osoby chodzącej już po takim na pokazie, to co mogłaby nam pani jeszcze tutaj powiedzieć?
Ja powiem szczerze, że się spotkałam z różnymi choreografiami i zarówno te bardzo proste, z pozoru tak się wydają, jak i te bardziej skomplikowane, gdzie wybieg jest szerszy i dłuższy, jest większe pole do manewru i do popisu, to i tak to wszystko jest skrzętnie obliczone. Także niezależnie od tego, czy choreografie, to już było dawno temu, czy choreografie są skomplikowane, czy proste, to jest, że tak powiem, takie samo skupienie i takie samo zaangażowanie.
No to jeszcze wracając jeszcze do tematu finisażu, Moje wszystkie grzechy główne, bo tak jest zatytułowany przez panią Ewę Minge, to pytam właśnie jej znajomych, jaki jest według pani największy grzech główny pani Ewy? Można metaforycznie oczywiście.
No to zdecydowanie metaforycznie ja bym nazwała to po prostu wielkim, kosmicznym talentem. Ale tak jak mówię, to już jakby to jest duża, że tak powiem, metafora. Natomiast talentów Ewy jest tak samo dużo, jak i myślę grzechów na świecie. I mówię, jej twórczość jest grzechem, bo jest tak piękna, że można nazwać ją grzeszną.
No więc można sobie skądać, jak można tak grzeszyć, że jest się tak utalentowanym?
Dokładnie tak.
No i co pani na ten temat sądzi? Czy autentyczność jest w cenie?
Ja myślę, że autentyczność zawsze jest w cenie. Ona była w cenie i będzie w cenie. Bo tak jak powiedział pan, że w tej chwili te media społecznościowe kipią różnego rodzaju sztucznością. Ja sama prowadzę profil społecznościowy i ja bardzo często lubię się pokazywać rozczochrana, bez make-upu, w jakichś śmiesznych sytuacjach, przejęzyczeniach. I uważam, że Ewa tak samo, znam ją naprawdę wieki czasu. Ewa zawsze była autentyczna.
Zarówno w swoich wypowiedziach, jak i w swojej twórczości odbiegała bardzo od jakichś takich kanonów, które były wyznaczone już lata temu, kiedy Ewa zaczynała. I Ewa nigdy się nie bała. Nigdy nie bała się pokazywać siebie i być sobą. I myślę, że to była jakby jej droga do sukcesu. Zresztą teraz cały czas obserwując media społecznościowe, Ewa bardzo jasno się wysławia na temat pewnych rzeczy i mówi o swoich poglądach, nie zważając na to, czy spotka się to z krytyką, czy nie. Także ja mówię, Ewę znam już masę lat i zawsze ją ceniłam za jej szczerość, za jej autentyczność i za to, jaką po prostu jest osobą.
No, jeżeli chodzi o panią, to jakie projekty tutaj teraz są w przyszłości planowane? Coś możemy zdradzić widzom, jeżeli chodzi o pani karierę?
Jeśli chodzi o moją karierę, ja cały czas się rozwijam trenersko. Natomiast tak, szykuje się, myślę, fajna rzecz związana ze strojami sportowymi. To już, że tak powiem, miało ujrzeć swoje światło dzienne jakiś czas temu. Przez pandemię zostało to stłumione, ale teraz ruszamy z pełną parą i myślę, że to będzie coś równie warte grzechu.
O, no to brzmi już bardzo intrygująco, nie będziemy mogli się doczekać na pewno. No to w takim razie takie podsumowanie, gdzie możemy znaleźć na Instagramie, pod jaką nazwą pani konto i czego możemy pani życzyć w najbliższym czasie?
Zapraszam na konto Fit Uzależniona. A czego możemy życzyć? Myślę, że przede wszystkim zdrowia i takiego wciąż nieustającego zapału do życia i nowych projektów.
No do tego życzymy jeszcze raz wszystkiego dobrego i pasma sukcesów.
Dziękuję bardzo wzajemnie.
Dzięki.